Witam wszystkich, nazywam się Marcin Łazowski, jestem asystentem trenera młodzieżowej reprezentacji Polski do lat 17 i 16. Oglądają Państwo Extra Time. W dzisiejszym odcinku mamy przyjemność zaprezentować Państwu zabawę piłka ręczna w trzech kolorach. Organizacja zabawy przebiega w sposób następujący. Mamy trzy zespoły oznaczone osobnymi kolorami po równej liczbie zawodników. Zadaniem dwóch zespołów jest utrzymanie piłki między sobą. Trener określa sposób utrzymania, mogą to być podania rękoma, możemy również w większym stopniu zaawansowania technicznego wprowadzać podania piłki stopą po podłożu. Zadaniem trzeciej drużyny jest przechwycenie podania i zespół, który spowodował stratę, staje się drużyną broniącą. Zabawę możemy punktować na czas lub też liczyć wykonane przez zespoły podania. Celem tego typu zabaw, zwłaszcza w pierwszej części treningu, jest pobudzenie zawodników, przygotowanie ich do dalszej części zajęć treningowych, również dodanie elementu rywalizacji i zabawy, co na pewno w znaczny sposób wpływa na motywację zawodników do treningu.